Wioletta Rybczyk, kampania Wszystko może się ułożyć na rzecz Środowiskowego Centrum Zdrowia Psychicznego dla Dzieci i Młodzieży. Jest ze mną Piotr Toczyski z Aliansu Przeciw Depresji. Panie Piotrze, depresja u dzieci i młodzieży. Coraz częstsze zjawisko. Jak rozpoznać, kiedy zareagować, do kogo zwrócić się o pomoc?
Przede wszystkim obserwować dziecko, ale też obserwować siebie. Rzecz jest w tym, że depresja to jest często choroba całej rodziny. W tym sensie, że rodzice, ale też nauczyciele mogą zupełnie nie zauważyć depresji, bo w ich mniemaniu taki stan przygnębienia jest czymś naturalnym, dlatego że sami ją mogą chronicznie przeżywać, jakiś taki mogą mieć obniżony nastrój trwale, tak, w życiu z różnych powodów. Mówi się wtedy o dystymii, takim długoterminowym, powyżej 2 lat obniżonym nastroju. Więc przede wszystkim nie zakładać, że tej depresji nie ma, tylko zrobić jakby przynajmniej taki przesiewowy kwestionariusz PHQ-9, tak? Trochę w imieniu dziecka, które jest dla nas z jakiegoś powodu ważne. To nigdy nie zaszkodzi. Takie dmuchanie na zimne trochę. Wysyłać na różne warsztaty psychoedukacyjne, tak żeby dziecko miało lepszy wgląd w swoje emocje, żeby mogło sobie w ramach różnych treningów umiejętności społecznych czy jakichś takich spotkań w grupie trochę wglądu w siebie dokonywać, ale też zwrócić uwagę na takie objawy na przykład jak wybuchy złości, tak? Znaczy dziecko w depresji wcale nie musi być ospałe i bez energii, ono może wręcz tą energią tryskać, tylko w taki niekorzystny sposób, więc to są dość ważne takie wskazówki, trochę laika też, tak? Bo przecież nie jestem psychiatrą, żeby diagnozować depresję, natomiast jako taki psycholog, któremu nie jest depresja jako zjawisko społeczne i kliniczne obca, zwróciłbym uwagę na coś takiego. Trzy takie rzeczy, takie, co wychodzi z takich kwestionariuszy przesiewowych, też kwestionariuszu Becka, to można znaleźć w internecie, ale można zrobić po prostu u psychologa,
Przepraszam, jak kwestionariusz, jak się nazywa?
także szkolnego. Becka. Aaron Beck to był taki twórca kwestionariusza, który różne tam rzeczy związane z depresją mierzył. Innym kwestionariuszem jest PHQ, kwestionariusz przesiewowy Patient Health Questionnaire.
Tak, ale wejdę panu w słowo, przepraszam, bo zanim dojdzie do jakiegokolwiek kwestionariusza, no to naprawdę jest ważny ten początek. I tutaj często padają komunikaty typu: co ty chodzisz taki smutny, co masz taką minę, uśmiechnij się, przestań się mazać. Co dzieci mają robić w takim momencie, jeżeli słyszą takie komunikaty?
No właśnie. To nie tyle dzieci mają coś robić, co ich otoczenie ma sprawić, żeby te komunikaty nie były normą. Dlatego oddziałujemy z reguły na leczenie depresji u dzieci na 4 poziomach. Czyli gabinet psychologa szkolnego i jakby akcje psychologa szkolnego w szkole związane z tym, żeby na przykład Wszystkie klasy usłyszały o tym, że takie coś jak depresja istnieje, po czym ją poznać, tak, i czego nie robić w trakcie depresji, czyli właśnie nie mówić, weź się w garść, co ty taki smutny chodzisz, dlaczego się nie cieszysz, tak? To nie pomaga, więc nauczyć się języka, który pomaga, tak? Jak mogę ci pomóc? Słuchaj, czy może potrzebujesz czegoś? Rzeczywiście zauważyłem, że z tobą teraz jest coś takiego, dzieje się z tobą przygnębiającego, czy może chcesz, żebym ci towarzyszył w drodze do psychologa, tak? To byłaby właściwa formuła zajmowania się dzieckiem, co do którego sądzimy, że może mieć depresję. Więc budowanie takiej sieci wsparcia, doszkolenie nauczycieli lokalnie w szkole, tak? Jako takich ludzi, którzy są w kontakcie cały czas z młodzieżą, doszkolenie władz szkoły, żeby takie różne dni jak Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego były okazją do mówienia głośno o tym, że zdrowie psychiczne istnieje, że to też zdrowie, że ma znaczenie i w jaki sposób rozpoznajemy depresję i jak ją ewentualnie leczyć. Stworzenie szybkiej ścieżki kontaktu z psychiatrą, to na przykład niektóre społeczności mają zbudowane przez swoje OPS-y, ośrodki pomocy społecznej, że można w szybszym tempie dostać się do psychiatry jako klient OPS-u, czyli można po prostu szukać takiej ścieżki zamiast tego półrocznego czekania. Budowanie całej tej sieci destygmatyzacji depresji, czyli sprawiania, żeby depresja nie była postrzegana jako coś wstydliwego, tylko jako coś normalnego, co może każdemu się przytrafić, niezależnie od tego, czy jest biedny, bogaty, dobrze wykształcony, źle wykształcony, czy dba o siebie, czy nie dba. Tak każdego może depresja mimo wszystko dotknąć i że może objawiać się na wiele sposobów. Więc to zbudowanie takiej sieci plus robienie tego kwestionariusza przesiewowego regularnie, naprawdę raz na kwartał nie zaszkodzi. To jest parę minut, a będziemy spokojniejsi. Robienie go w imieniu innych trochę, na zasadzie jak ja sobie wyobrażam, jak moje dziecko albo ważne dla mnie dziecko z mojej na przykład rodziny czy społeczności, jak ono by ten kwestionariusz wypełniło, co ono by z tym zrobiło. Jak ja się w nie wcielam, to jak to dziecko by na to odpisało, tak? Czy tam odpowiedziało na te pytania i jakby reagowanie w związku z tym, kontakt ze Środowiskowym Centrum Zdrowia Psychicznego dla Dzieci i Młodzieży. Jeżeli nam się wydaje, że z dzieckiem może coś być nie tak, ten case manager, menedżer w przypadku, jeśli mówimy o społeczności, w której istnieje takie centrum, a w Śródmieściu, na Ochocie, w Ursusie istnieje. Case manager może pojawić się wtedy w ciągu tygodnia czy dwóch, rozwiązać też sprawę, tak? Znaczy w ciągu doby czy dwóch przystąpić do tego, a interwencja może w ciągu tygodnia czy dwóch się w pełni dokonać i domknąć. No i praca z całą rodziną. To nie jest nigdy tak, że jak wyślemy dziecko do psychologa na zasadzie hej, bądź naszym delegatem, to sprawa będzie załatwiona. Najczęściej depresja jest problemem całej rodziny i chodzi o to, żeby objąć leczeniem całą rodzinę. Leczenie, czyli często psychoterapia jakaś, to nie zawsze muszą być leki, tak? Często wręcz nie muszą, ale dobrze, żeby lekarz też na to spojrzał, zwłaszcza psychiatra, ale jeśli go nie ma, to dobrze wyszkolony lekarz rodzinny też będzie tutaj pomocny.
Co zrobić, żeby przekonać rodzica, a może właściwie wpłynąć w jakiś sposób na niego, żeby nie myślał w taki sposób, że zawiódł swoje dziecko, zawiódł siebie jako rodzic?
To jest tak, że dialog taki motywacyjny, żeby motywować kogoś do korzystania z pomocy, polega najczęściej na tym, żeby ktoś wyobraził sobie, że może w mały sposób dokonać wielkiej zmiany. Czyli samo to, że potraktuje poważnie symptomy, które mogłyby świadczyć o jakichś zakłóceniach w zdrowiu psychicznym dziecka, co jest normalne, że wszyscy doświadczamy okresowo różnych zakłóceń w funkcjonowaniu psychicznym, tak? Jakichś nadmiernych emocji albo za mało emocji, za dużo czujemy, za mało czujemy, zwłaszcza w tym okresie przecież dojrzewania to może się zdarzyć. Kiedy jeszcze do tego dochodzą różne takie zmiany hormonalne, tak? Cały proces dojrzewania. Więc żeby traktować to jako coś normalnego, normalizować, najlepiej jak znormalizujemy to z punktu widzenia miejsc, gdzie rodzice przebywają, czyli w zakładach pracy, w szkołach, powinno dochodzić do takiej normalizacji depresji, że bardzo trudno jest rodzicowi przyjąć, że moje dziecko może mieć jakiś problem ze zdrowiem psychicznym, jeżeli u mnie w pracy na przykład panuje taka atmosfera, że zdrowie psychiczne nie istnieje, tak? Ale jeżeli pracodawcy wprowadzą takie pogawędki o zdrowiu psychicznym, rozdadzą ulotki, rozdadzą narzędzia takie jak, nie wiem, I Fight Depression, tak, żeby ludzie wiedzieli, że to jest coś normalnego, nad czym można pracować i nawet należy pracować, to będzie to znormalizowany temat. Natomiast rzeczywiście w takich społecznościach, gdzie jest jakaś stygma, piętno spoczywające na depresji na przykład albo na zdrowiu psychicznym, o wiele trudniej jest kogoś przekonać do korzystania z pomocy. Tutaj mogą być dobre takie narzędzia internetowe. To znaczy, że zadzwonimy do kogoś i powiemy: słuchaj, ja obserwuję twoje dziecko, obserwuję ciebie, weź zrób ten kwestionariusz, tak, zobacz, jeśli tam coś wyjdzie takiego, że trzeba skontaktować się z lekarzem, to skontaktuj się. Masz tu ulotkę, w tej ulotce są punkty, gdzie na pewno spotkasz ludzi, którzy w sposób sensowny zaopiekują się depresją. Tak, jakieś ośrodki interwencyjne, tak jak ośrodek interwencji kryzysowej, czy poradnia psychologiczno-pedagogiczna, czy właśnie Środowiskowe Centrum Zdrowia Psychicznego. Właśnie tak ważne są te centra zdrowia psychicznego, bo one też destygmatyzują temat lokalnie. Jeżeli to jest normalne, że korzystamy raz na jakiś czas z jakiegoś warsztatu, który tam się na przykład odbywa, to nie ma też problemu z tym, że pojawimy tam się w sytuacji kryzysu. Więc to zależy zawsze od społeczności, tak? Ta śródmiejska społeczność Warszawy wydawałoby się, że jest w jakiś sposób społecznością bardziej zadbaną niż przeciętna polska społeczność, tak? Ale tutaj też spotykamy się ze stygmatyzacją depresji. Wielu rodziców nigdy nie przyznałoby się do tego, że u nich w rodzinie może wystąpić temat depresji. Jak się prześledzi na przykład genogram rodzinny, to okazuje się, że w tej rodzinie smutek bywał naprawdę bardzo dominującą emocjom, bywały nawet jakieś próby samobójcze gdzieś tam, więc to jest taki temat, który warto w jakiś sposób wziąć sobie na warsztat taki rodzinny. W ogóle zrobienie genogramu nie byłoby złe dla rodziny. Genogram może być źródłem naprawdę fantastycznych informacji. Takie drzewo genealogiczne, ale psychologiczne, prawda? Jakie różne treści, jakie przekazy, jakie wydarzenia życiowe towarzyszyły tym rodzinom, co tam się działo przez pokolenia. To nieraz może być źródło dobrej informacji na temat takiego naszego psychologicznego DNA, takiego funkcjonowania psychologicznego.
Dobrze. Panie Piotrze, tak na koniec, jakby pan kilka słów do rodziców, żeby zachęcić do tego, żeby otoczyć odpowiednio opieką swoje dziecko, które może zmaga się z depresją.
Więc po pierwsze, dobrze by było, jakby każdy rodzic wiedział, że depresja może dotknąć każdego, także jego i także jego dziecko. To jest trochę jak losowanie. Czyli po pierwsze pamiętajmy o tym, że to jest choroba, która może dotknąć każdego. Po drugie, to jest naprawdę choroba, czyli w momencie, kiedy ktoś zdradza symptomy depresji, idziemy do lekarza rodzinnego, do psychiatry, do psychologa, ale rzeczywiście nie zostawiamy sprawy samej sobie. Nawet jeżeli mamy dostęp do jakichś warsztatów, na przykład internetowych, nigdy nie robimy ich bez kontaktu równolegle z lekarzem, z psychiatrą, z psychologiem. Po trzecie, depresja ma wiele masek, wiele twarzy, zwłaszcza u dzieci, może być bardzo nieoczywista. To nie musi być wcale brak energii, to może być swoisty nadmiar energii, takiej złej energii, złości. Stwarzanie problemów wokół siebie. Tak może być zamaskowana też depresja u dzieci, ale też na przykład u menedżerów, tak? Jak ktoś jest takim świetnie funkcjonującym człowiekiem i nie daje sobie prawa do słabości, też może maskować depresję z super skutecznością. No i po czwarte, depresja, trzy jakby te tezy, które były, tak? To prawdziwa choroba, może dotknąć każdego, ma wiele twarzy, też można ją skutecznie leczyć. To jest najważniejszy jakby punkt, że są już teraz takie łączone metody, że łączymy psychofarmakoterapię z psychoterapią, czyli różne kombinacje leków z braniem udziału w takiej mówionej terapii pomagają nam wyleczyć skutecznie depresję. Te leki też nie uzależniają, ale też nie zawsze są w ogóle konieczne. Tu decyduje lekarz, tylko lekarz przepisuje leki, z kolei psycholog zajmuje się tą stroną mówionej terapii, psycholog i psychoterapeuta przede wszystkim. Plus cała sieć wsparcia wokół nich, różne ośrodki interwencji, interwenci kryzysowi, pracownicy socjalni. Tam naprawdę można znajdować skuteczną jakby metodę leczenia depresji. Czyli cztery takie tezy. Może dotknąć każdego, da się ją skutecznie leczyć, ma wiele twarzy, wiele masek i jest prawdziwą chorobą. Z tym wychodzimy, to pamiętamy, dzięki temu, że te cztery rzeczy sobie wbijamy gdzieś tak na czterech palcach, można powiedzieć, mamy je zapisane, szybciej skorzystamy z pomocy psychologicznej, damy ulgę sobie i dziecku, bo nie ma sensu cierpieć, jeśli nie trzeba.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, droga młodzieży, dzieci, jeżeli zmagacie się z nastrojami, które mogą wskazywać na to, że depresja Was dotyczy, nie wahajcie się prosić o pomoc. Prosimy, dzwońcie do nas na infolinię. Jesteśmy na Instagramie, na TikToku, na Facebooku. Kampania Wszystko może się ułożyć.